Kochani, właśnie znajdujemy się w przepięknym i magicznym miejscu, przepełnionym historią i tradycją. Znajdujemy się w fabryce pędzli i szczot Befaszczot. Produkcja szczotek i pędzli odbywa się tutaj za pomocą maszyn, natomiast pędzle do golenia są jeszcze wykonywane ręcznie. Znajdujemy się właśnie przy tablicy pamiątkowej. Tu jest cała historia, jak widać na tych fotografiach, przez te sto czterdzieści sześć lat, jak produkcja pędzli się zmieniała. Ciekawostki. Są takie ciekawostki. Wyobraźcie sobie, że Witkacy przyjeżdżał specjalnie do Bielska-Białej i kupował bielskie szczotki i pędzle, o których później pisał w swoich utworach. I jedna z takich ciekawostek, która najbardziej mi się podoba, to że fabryka dostarczała pędzle i szczotki na dwór cesarza Franciszka Józefa. Jak wiecie, marka Wars też ma piękną tradycję i dlatego właśnie jesteśmy w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie, żebym zabrał Was na produkcję pędzli. Wars i nie tylko. Zapraszam, chodźcie ze mną. Kochani, jak wrażenia? Wow, co? Wiedzieliście, że tak powstają pędzle i szczoty? Drodzy, w tym roku właśnie marka Wars obchodzi swoje pięćdziesięciolecie. Ja jestem dumny, że jestem jej ambasadorem. Wars. Tradycja ma znaczenie.